Ej, no nie,
Bo nie, za bardzo za na widoku.
Dobrze, dobrze!
Dobrze, no chłopcy, żeby oni to znaleźli, Kuba.
No szybko! Dobra, uciekamy!
Jest?
Za bardzo.
Czekamy?
Dobra, idziemy.
Idźmy stąd, bo tutaj nas... Ja, jeszcze tam... Dobra, strzałka. Okej.
Ale to tak sto metrów strzałka.
No wiesz, jak to jest, jak się z latarkami później idzie ciemno, to można częstsze strzałki robić.
Tu jest jakiś kij.
Gdzie?
Ten.
Dobra, weź go, może się przydać.
Weź go na, na kopę.
Może na kopertę się przydać, Franek, wiesz?
Trener robi zdjęcie.
No.
Uwaga! Uwaga!
Co?
Drzewo!
O, dziwne drzewo.
To jest park linowy.
To nie jest park linowy, to jest jakieś dziwne drzewo. Idziemy zobaczyć?
Ej, dowódź!
U.
To jest park linowy!
A może zadanie?
A może ułożymy tu zadanie? Linowy!
O, jakie dziwne drzewo.
Ja tu widzę park linowy. Ej, zróbmy zadanie, żeby ktoś tutaj na to drzewo wszedł! Ale trenerze, tu jest park linowy, trener widzi?
Co ty na to? Gdzie?
Tam! To jest możliwe!
Jo, ale...
Niech wejdą na drzewo!
Ale dziwne drzewo.
Ja wejdę już! Dawaj, Korek. Nie, to jest za mało.
Co ty, Korek, ty wejdziesz na to drzewo?
Ja mogę wejść.
Ja mogę wejść.
To ja mogę wejść, potrzymaj mi.
Dobra.
Ale tu jest park linowy!
Potrzymaj mi.
Ej, dawaj Kuba, Kuba, ty dasz radę!
Dobra, idziemy dalej. Albo robimy zadanie.
Dobrze, Kuba! Mój but.
Ja, ale dziwne drzewo.
Ej, Kuba, dawaj jeszcze wyżej! Na sam czubeczek wejść.
Daj mi buta wtedy!
No, gdzie on jest?
A to byłoby trudne zadanie, jakbym miało na przykład pięciu wejść na to dziwne drzewo, co?
Złaś. Co zrobimy takie?
Trzech wejść na drzewo.
Hm? Nie, a jak, a jak pospadają?
Ale nie, to jest banalne!
To mają problem.
Jak banalne. A zobacz, ile czasu to zajmuje.
Nie, ty nie umiesz.
Jak ja?
A ty musisz się przesunąć i zeskoczyć.
No dobra, chwila.
Ale nie wchodź wyżej, tylko tutaj. No.
Ale nie, on musi jakoś się pod... To Kuba zeskocz.
Dobra, zrób miejsce. Kuba skacze, Tarzan. O!
A ja?
<laughs> Ty nie!
I mech.
Teraz ja się
Dawaj! Ja cię pociągnę za nogę!
Nie! Dobra, idziemy, to jest chyba za trudne zadanie.
Nie.
Jak ja mam cię łapać? Dobra, cześć Leoś, zostawiamy cię na tym drzewie. Będziesz dzięciołem.
Ja cię złapię.
Dobra, czekaj, uwaga, ja, ja go łapię.
Nie, ja go złapię.
Czekaj.
Tylko że potrzymaj. A niech ktoś, niech Kuba to nagrywa.
Co jest kartka? Dobra, ty nagrywaj, a my, a my ten. Dobra, uwaga, skakuj. Opsa!
Idziemy!
<laughs> Ale dziwne.